Jest secik, elegancko. Versus pół puli na pozycji. Przy takim SPR-ze, kiedy jest stosunek stacka do puli jest bardzo duży. Siemanko, z tej strony Siewas. Dzisiaj nagrywam dla Was drugą część Session Review z pokio z turnieju za 120 euro High Rollera nadesłanego przez znajomego Siewasa. Ostatnio skończyliśmy na Król Walet, który to było foldem. Nawet sobie jeszcze przypomnijmy, jak dokładnie to poszło. Ok, myślę, że to spokojnie można otwierać. Już nie pamiętam, czy omawiałem wcześniej tą rękę, ale to na pewno jest dla mnie open w standardzie. Myślę, że nawet często z UTG będzie to też foldem na w miarę łatwych stołach, nie pokazujących jakiejś dużej agresji. Jeżeli stolik jest trudny, nie mam problemu, żeby to foldować ze wczesnej pozycji, ale tutaj myślę UTG plus 1 już spokojnie można otwierać. Ok, wszystko się nagrywa elegancko. Lecimy, będę przyspieszał, tak jak zawsze. Chyba sobie jeszcze nie włączyłem prędkości, tak, zrobimy na 1.4, spoko. 240, to jest foldzik, easy, as 6, fold po prostu. To jest, ja często widzę błędy właśnie u moich uczniów, że overplayują te ręce typu asy ze słabym kickerem, offsuit tym bardziej, które bardzo tragicznie grają postflop i często też będą zdominowane, więc powinniśmy tego unikać. As 8, gdy nie ma żadnej akcji, jesteśmy praktycznie, tutaj jesteśmy na późnej pozycji, z cutoffa możemy sobie spokojnie to otwierać. Tutaj z cutoffa bottomem to będzie jakiś as 5 offsuit, powiedzmy. To nie rozumiem tego foldu w ogóle. Czekajcie, bo tu nie ma ante, tak? Okej, no jak nie ma ante, ale myślę, że nadal jeżeli bottom, zakładając, że jest ante, to jest as 5 offsuit, to bez ante myślę, że spokojnie można to otwierać. A, to wracając do Król Walet, w sumie jeżeli tam nie ma ante, to rzeczywiście dochodowość tej kradzieży będzie już mniejsza, więc możemy sobie odpuścić to Król Walet. Rzeczywiście nie zauważyłem, że tu jeszcze nie ma ante. W większości platform online teraz już od początku w turnieju są ante, więc większość rzeczy tak gdzieś analizuję i mam pod to też jakieś tam chartsy ustalone. Więc nie jest dla mnie naturalne. Ja też nie lubię grać bez ante.
Jednak jak więcej, każdy musi coś tam zawsze wrzucić więcej, to jest zawsze częściej akcja jest, ludzie nie murują, nie czekają na dobre ręce, więc można trochę więcej rozgrywać. Piątki na pozycji, na buttonie zawsze call. Ok, to widzę, trochę poprawimy. Jest secik, elegancko. Versus pół puli na pozycji. Przy takim SPR-ze, kiedy jest stosunek stacka do puli jest bardzo duży, to powinniśmy od razu zacząć raisować, nie slow playować. On nigdy nie wyrzuci dziesiątki, on nigdy nie wyrzuci drawa do koloru, więc już chcemy budować od flopa pulę, bo jeżeli nie zaczniemy teraz, to ciężko będzie nam wygrać całego stacka. Myślę, że tutaj jak coś w stylu 100 mniej bym mógł zagrać. Kosmetyka. Okej. No podejrzewam, że miał trójkę, piątkę, nie wiedział, co zbytnio z tym zrobić. Stwierdził, że sprawdzi, gdzie jest w danym momencie. I po prostu tak wrzucił. Dama 5 foldzik, spoko. 8-5 będziemy foldować. Król 10 otwieramy. Po openie podoba mi się po prostu call. Na takim deepie jesteśmy 80 bigsów. No, trochę tight na moje. Na pozycji chcemy jak najwięcej grać. Nawet jeżeli mamy tutaj jeszcze za sobą kilku graczy, to mamy rękę, która bardzo dobrze gra postflop, ma dobre playability, więc spokojnie możemy sobie to callować. Król walet otwieramy elegancko. Dostajemy małego 3 beta. Podbijaliśmy z UTG, on gra 3 beta z Big Blinda, a tendencją ludzi z Big Blinda jest to, że właśnie bardzo dużo dokładają i bardzo mało raisują, więc jeżeli tutaj jest raise, to raczej powinniśmy być ostrożni. Ale przez to, że mamy bardzo dobre oddsy, bo tutaj gracz nigdy nie powinien grać takiego małego 3 beta, zawsze powinniśmy grać to call i będziemy też grać na pozycji, więc jest to dla nas bardzo korzystne. Ok, dobry flop dla nas, trafiamy flush drawa. Ok, zawsze call, nie ma co sensu raisować. Nasze założenia były takie, że jego range jest relatywnie mocny preflop, więc tutaj nie chcemy tego raisować, żeby on nie zagrał all-ina i żeby nas nie wyrzucił z mocnego drawa. Więc po prostu zawsze grajmy call. Jeżeli teraz blefuje, to możemy go wyrzucić na turnie, a jeżeli ma dobrze, to tylko zbudujemy niepotrzebnie pulę, a gramy na pozycji. No, trafiamy dodatkowe swoje auty, a więc nadal musimy grać call. Jeżeli to nie byłaby dziesiątka, tylko jakiś blank, to grałbym Po prostu nie, myślę, że nadal musimy grać call, bo mamy jeszcze jedną overkartę, dodamy, jeżeli on ma as-dama. Nadal mamy implied oddsy, czyli to, co możemy wygrać na river, zrekompensuje nam w tym momencie złe oddsy na call, na flush drawa. Nie podoba mi się raise, widziałem, tutaj był chwilę ten, chwilę myślałeś nad tym, ale call jest spoko, no i tutaj unlucky, nie, nie trafiliśmy nic. Dostajemy bet, więc po prostu foldzik. Nic nie zrobimy. I widzieliście, betował flop, turn i river, więc zakładał, że miał bardzo mocną rękę. Asy, króle, może czasami damy, więc też nie było sensu, żeby to raisować na flopie. I też dobrze oceniliśmy range przeciwnika, patrząc na to, co zrobił preflop. Zakładam, że rzeczywiście musiał tam mieć mocną rękę, jeżeli w żadnym momencie się nie zawahał i się nie zatrzymał. Pomimo tego, że karty nie były dobre do tego, żeby barelować, bo często dobra karta to jest as, król, tak zwana scary karta dla przeciwnika. No, 6-3 fold, as 4 foldzik. Już mówiliśmy, że as 5 jest bottomem. Tutaj walet 10 jest bottomem, jeżeli jest ante. Taka ciekawostka dla Was. Można to otwierać bez ante. No nie mam nic przeciwko, żeby to foldować też, tak jak mówię. Dużo nie analizowałem preflopu, jeżeli chodzi o preante. As 3 spoko, asy suited bardzo dobrze grają postflop, więc chcemy je grać z większości pozycji. Dobra, ok, As 9 będzie foldzik, jak najbardziej. Ze wczesnej pozycji, preante, nadal jesteśmy. A tu dostaliśmy walka, tak. 5-4, po openie z UTG gramy fold. 8-6. Ja myślę, że na pozycji można zagrać call. Mamy rękę, która dobrze gra postflop, rzadko jest zdominowana, mamy pozycję. Był tutaj mały raise, call, więc podoba mi się. Spoko, mamy gutshota, flush drawa, mały becik, 1/3, call. Można rozważać raise, można to po prostu callnąć. Spada król, idą dwa czeki, ja to nigdy nie czekam, ale betujemy małym size'em, bo to nie jest jakaś super dobra karta dla naszych przeciwników, więc często będą foldować. Więc podoba mi się nieduży bet. Król jest overkartą dla damy, jest też pikiem, który kompletuje taki dosyć oczywisty draw, więc ludzie nie będą chętnie jakoś tam dokładać. Król 10 offsuit, tak jak wcześniej mówiłem, suited bym na pozycji chętnie sobie grał, offsuit zaczynamy wyrzucać i ogólnie powinniśmy unikać raczej Broadway, offsuit grania versus tym bardziej wcześniejsze pozycje. Jakiś król dama, król walet już jest dużo lepsze, żeby tam zacząć grać, powiedzmy jakieś. Często ludzie przeceniają ręce typu dama 10, walet 10, król 10.
Tu mamy foldzik, 8-5 będzie foldzik. 5-3 fold. Lecimy dalej. Nuts flopa unlucky. As 2. No, będziemy bronić do 3x również. Nie wiem, czy wcześniej grał 3x, czy nie, ale mamy zbyt silną rękę, żeby po prostu to foldnąć. Ok. I versus duży bet, po prostu fold. To też, o, możemy zaznaczyć sobie, że. I możemy też zauważyć, czy później na podobnym boardzie będzie również grał duży bet, bo widzieliśmy, że teraz akurat miał i nie podoba mi się jego duży bet, bo ciężko dostać akcję od big blinda, od gorszej ręki, bo często my możemy mieć po prostu szóstkę, mamy bardzo dużo szóstek w naszym range'u, a króla i tak wiadomo, że obojętnie ilu tutaj kolega betnie, my musimy raz sprawdzić, ale najczęściej tutaj tego króla on nie będzie miał, więc będzie betował z powietrzem, więc chce mieć bardzo tanie te blefy, więc powinien betować małym sizingiem. Ok, dama 3 off, foldzik, as 10 suited, będziemy otwierać. Możemy grać call, możemy grać 3 bet na takim deepie. No nie mam nic przeciwko, żeby grać call po prostu. Też to jest 3x, więc oznaka jakiejś większej siły, więc powinniśmy być bardziej ostrożni. Tutaj na bet, to jest bet pół puli. Mogę zacząć grać już raise, na przykład 2000, nieduży. No, te raise'y trochę takie, tutaj widzę znajomy ma trochę zbyt duże. Wiem, że podejrzewam, że on tutaj damy żadnej nie foldnie i tak, ale gdzieś bym był trochę ostrożniejszy i próbował jakoś jeszcze tutaj zachęcić z jakimiś gorszymi układami, żeby callował. Tutaj betuję, nie musimy dużo betować, 4000, na river mamy 14 z tyłu, nawet można ciut mniej. Ok, no i tu gramy. Biją nas damy, bije nas król walet. No ale tu w sumie tak, zostało nam 600 z tyłu, więc nie ma znaczenia, czy sobie dosuniemy, czy tylko callniemy. Ja bym pewnie częściej dosuwał, nadal ma ręce typu król 10, walet 10, jakieś 10, 8. Nie wiem nic przeciwko, żeby to też po prostu sobie callnąć, już aż takiego znaczenia tutaj nie ma. Znaczy tutaj bym się nie zastanawiał, po prostu call. Bijemy ręce, on może nawet tutaj taka asy czasem zagrać, króle, może as dama, pokaże też gorsze dziesiątki. Bije nas tylko tak naprawdę jakiś król walet. Myślę, że damy czasami mógłby gdzieś, no może nie, może to też będzie grał call na flopie, czy damy król walet, więc mam nadzieję, że tutaj nie było folda.
No nie, zbyt silną rękę mamy. Nadal bijemy jakieś jego value, a co dopiero jakby jakieś dziwne blefy nagle odpalił. Nie wiem, as 9 w treflu nagle zamienił w blef, albo nie wiem, as 5 w treflu. Albo walet 7 w treflu, które blokuje król walet. No jestem ciekaw, ale no ja tego nie folduję. No nie. Nie, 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 nie. No nie podoba mi się. Jeżeli miał lepiej, no to trudno, unlucky. Możemy nawet sobie to sprawdzić. O, zróbmy, materiał niedługo się będzie kończył, więc trochę go przedłużymy o dodatkowe wyliczenia. Odpalamy sobie Equilaba. Jak to policzyć, że to jest call? Wrzucamy sobie cały board do Equilaba. Dziesiątka trefl, dziesiątka pik, dama trefl, dziewiątka serce, trójka diamond, as serce, dziesiątka serce, to jest nasza ręka. I teraz dajemy wszystkie ręce, które uważamy, że nasz przeciwnik może tutaj mieć. Czyli powiedzmy, że ma damę, że ma król walet. Król walet czasami też będzie od razu raisował na turnie, więc to nie jest zależność. Powiedzmy, że ma król 10 suited, as 10 suited, dama 10 suited, walet 10 suited, król 10. Nie wiem, czy te ręce otwiera 3x z tej pozycji. Załóżmy, że nie. Nadal ma to as 10. I teraz, czy już coś jeszcze? Jakieś dziesiątki? Nie wiem, powiedzmy 10-8 suited czasami. No też jest tam pojedyncza kombinacja, wiadomo. OK. I teraz liczymy sobie oddsy. Czyli my musimy dołożyć, odpalamy sobie kalkulator, 6300, żeby wygrać 27 300. Potrzebujemy 23%, mamy 25%, zakładając, że on nigdy nie blefuje, bo ja mu nie dałem żadnych blefów. Wszystko to jest value. Dziesiątki gorsze, lepsze dziesiątki, no znaczy takie same dziesiątki, fule, dama 10, damy, król walet jako streety i nadal mamy call. I teraz załóżmy, że on wymyśli sobie blef z waletem, walet 7 w treflu. Powiedzmy, że as walet w treflu zamieni w blef. Powiedzmy, że jakieś 8-7 w treflu zamieni w blef. Walet 8 zamieni w blef. Dalej dajmy mu 4 blefy. To też nie jest dużo. Zróbmy OK. Niektórzy powiedzą, że on nigdy tutaj nie blefuje, ale zrobiłem, że on nigdy nie blefuje i nadal mamy call.
A teraz dałem mu 4 blefy. Klikam OK, obliczam i mamy już clear call. I tego nie foldujemy. Załóżmy, że on król walet zawsze jamuje na turnie. Bo są drawy, on już jest duża pula i nie będzie chciał grać check call, tylko już stwierdzi, że dosuwa. Co się dzieje? Nagle mamy 60% equity na wygraną i crashujemy jego range. Ok, widziałem tutaj, dopiero zauważyłem, że małe problemy z kamerą i nie łapało, nie nagrywało. Na pewno trudno też sobie w trakcie gry tak wszystko ładnie policzyć, sprawdzić range, wiadomo, nie możemy używać Equilaba w trakcie gry, ale jeżeli znajdziecie na przykład tak jak ja zrobiłem bez Equilaba na starcie kilka kombinacji, które bijemy, kilka kombinacji, które nas biją i są mniej lub bardziej prawdopodobne, to patrząc na oddsy, jakie tutaj musimy, że tylko tam raz na 5 razy praktycznie, czy raz na 4 razy musimy to wygrać, to po prostu musicie w takim sytuacji callować. Więc lecimy dalej. As 5 foldzik, spoko. Muszę tutaj za jakiś czas zerkać, bo coś kamerka mi nawala, ale teraz widzę, że jest wszystko ok na razie. Król 9, spoko, otwieram, podoba mi się, open. Gramy w 4 osoby, na takim boardzie nie ma sensu betować. Nie mamy value, bo najczęściej calli nas po prostu lepszy król lub as, a więc możemy grać pod control. Tutaj nadal mi się podoba check. Nie musimy protektować naszego układu, raczej nie ma rąk gorszych, które nam zapłacą. Może czasem jakieś pockety, ale to też mają problem, nie wiem, szóstki, piątki, żeby tutaj callnąć. Czasem dziewiątki, raczej dziesiątki, walety to powinny 3 betować preflop. I tutaj po checku i dużym półpuli becie, ja to raczej folduję, on nadal ma siódemki, w sensie 7xy, nadal ma lepsze króle, aczkolwiek nie, z królami splitujemy, ale nie wiem, czy by je betował. I nadal ma asy moim zdaniem słabsze, które mógł przeczekać na flopie, więc ja raczej, mi się podoba tutaj fold. Ok, pokazał walety, co w ogóle nie dawałem mu w range'u. Nie wiem, czy on je zamieniał w blef, czy value betował, ale widzieliście, że znajomy Siewasa miał problem, żeby callnąć króla, więc ciężko spodziewać się, że coś gorszego niż walety callnie na tym boardzie. Dlatego ja gram check back, aczkolwiek nigdy ich nie mam w range'u, bo gram 3 bet preflop. Tu izolujemy limp. Mały becik, 1 czwarta, 1 trzecia. Nie podoba mi się duży bet, nie ma sensu. Tym bardziej versus limp na sucharze możemy bez backdoora możemy betnąć po prostu małym size'em. 1 trzecia będzie ok.
Wiadomo, mamy przewagę equity i tak dalej, ale też nie musimy tutaj się balansować versus rekreacyjny gracz. Ok. 8-4 foldzik, 6-2 foldzik. Damy 3 becik do 1200. Spoko. Dostaliśmy call longera. Ja gram 1/3, 1000. Idealnie. Dostajemy call, spada ósemka. Na pewno dużo betuję. Dużo to podoba mi się ten przycisk tutaj 66%, czyli 3500. Tylko to jest połowa naszych żetonów. Więc patrząc, że mamy tutaj delikatnie ponad pulę, to bym trochę się rozkojarzyłem i na flopie bym betował pewnie z 300 więcej, przez to w puli by było 6000, ja bym miał z tyłu 700, coś w tym 7000, coś w tym stylu, więc tutaj bym grał po prostu all-in, bo to jest, turn jest tutaj o tyle takim streetem tricky, gdzie ludzie będą bardzo szeroko callować ręce typu, wiecie, 10-9, gdzie on ma parę plus open enda, 10-8, walet 10, który jest słabym waletem, ale ma też open enda w tym momencie. Więc ja może bym się tu zdecydował po prostu na all-in i robiłbym to na przykład z Król Dama w Diamondzie, z As 10 w Diamondzie, jakieś blefy bym miał i jednocześnie bym miał też właśnie overpary w tym spocie. Więc tak bym sobie to ułożył, że jednocześnie i mam blefy, i mam dobre układy. Widzicie tutaj, znajomy Siewasa zdecydował się na mały bet. Dlaczego? Dlatego, że SPR jest na tyle spoko, że możemy po prostu na river i tak dosunąć resztę żetonów, bo w puli już będzie tam ponad 8000. Tylko bardziej bym przekładał na to, że ten turn jest na tyle dobry, żeby go betować dużym size'em i bym się nie przejmował rozkładaniem go na trzech strzałów na river, tylko po prostu tutaj bym chciał betować jak, jak najwięcej. A jako że te 66% to jest połowa moich żetonów, no to bym po prostu to wsunął. No i też dużo kart po prostu psuje nam akcję, jakaś siódemka, dziesiątka, dama nie jest jakaś dobra dla nas, bo tutaj kompletuje streeta. Nie ma po czeku, raczej bym się aż tak bardzo tym nie przejmował, nadal bym tutaj betował. I myślę, że betuję po prostu all-inem. Można się bawić w jakieś 2200, ale jeżeli on ma seta, to powiedzmy, że zawsze calluje. Jeżeli ma dwie pary, to zawsze calluje. Jeżeli ma dyszkę, to często sam zagra za wszystko, a jedyną dyszkę, którą on ma, to jest Król 10 diamond, as 10 diamond, walet 10 diamond, no i walet 10 samo w sobie. Dama 10 pewnie już rejzuje na turnie. Więc ja pewnie po prostu dosuwam. Na pewno nie czekam. Jeżeli nie chcecie dosuwać, bo się boicie, że tutaj, nie wiem, ma bardzo często tą dziesiątkę i tak dalej, albo że was nie sprawdzi za cały stack z dwoma parami albo z setem, co wydaje mi się bardzo tutaj prawdopodobne, tym bardziej, że mamy już mało, 5000 do pota 8, więc założę, że najczęściej ten, ale na pewno bym betował z 2000, jeżeli nie chcecie tutaj grać all-in. Ok, tu już widzę awarię kamerki, więc na pewno betuję. No i nie starczyło czasu. No i byśmy wygrali całego stacka, gdybyśmy po prostu to jamnęli wjechali na turnie, więc tutaj podoba mi się po prostu all-in. Ok. Słyszę, pieski będą szczekać trochę, ale już dokończę nagranie, bo zostało naprawdę 2 minuty. I podejrzewam, że to może być ostatnia ręka. Podoba mi się 4x, trochę więcej. No, spoko, 1800. Tutaj Łukasz dołożył. Ja gram 1 trzecią. O, to poszedł duży size. W 3 betowanej raczej nie musimy dużo betować, więc no, 1 trzecia będzie jak najbardziej ok. No i ale przy takim SPR-ze jak tutaj to już musimy po prostu dojechać na turnie. I nadzialiśmy się na szóstki, więc nic nie zrobimy. To jest tak zwany cooler. Ma nadal ręce typu król dama, król walet, as 10, jakieś czasem walety nie zrzuci, więc mamy bardzo dużo value. Biją nas szóstki, bije nas król 10 suited, które to dosyć blokujemy, bo zostaje król 10 w sercu i król 10 w diamondzie, nie, w sercu i w piku. Tak, i w piku dwa combo, więc szóstki to tak naprawdę easy, easy jam. Ma nadal król dama, król walet, a tak jak mówiłem, as 10 czasami callnie, może jakieś walety, damy się nie puści, więc myślę, że fajne dzisiaj ćwiczenie było z tym Equilabem, żeby sobie sprawdzać, czy na river mamy calla, więc warto sobie to samemu gdzieś tam praktykować, ćwiczyć w wolnej chwili, kiedy nie gracie, kiedy możecie dłużej się zastanowić, kiedy możecie więcej przeanalizować, więc zachęcam do takich własnych analiz, bo wtedy najwięcej się nauczycie. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Pozdrawiam.